Witam Was serdecznie w Autoprofesji. Dzisiaj mam dla Was Mazdę 6, prawdziwy Japończyk z krwi i kości, auto krajowe od pierwszego właściciela, bezwypadkowe, z fakturą VAT-owską, cała historia w ASO, więc wzorowy. Oglądamy. Jest to biała perła, silnik 2,5, 190 koni, automatyczna skrzynia biegów, więc fajna wersja, taka trochę rzadziej spotykana. Reflektory LEDowe, w pełni LEDowe, dzienne mijania i drogowe. Ma czujniki parkowania z przodu i z tyłu, ma aktywny tempomat. No i piękne koła 19-calowe, koła, które oddałem pełnej renowacji, bo niestety już były trochę poobcierane i nie wyglądały tak dobrze. Były szary, zmieniłem kolor na czarny, połyskujący. Wydaje mi się, że te czarne koła i biały wóz dobrze się to prezentuje. Samochód w bardzo dobrym stanie, bardzo ładny, praktycznie bez uszkodzeń, bo na tej karoserii nie mam Wam co pokazać tutaj, że jest coś zadrapane. No już tak jak wchodzimy w szczegóły, ale to jeszcze nie zrobię tutaj zapraweczki. Są białe kropeczki od wkładania bagaży. No to jedno takie uszkodzenie. A tak dookoła samochód jest bardzo ładny. Ma także przyciemnione szyby, czujniki parkowania, to wspominałem, że także z tyłu, ma kamerę cofania, więc jest tego trochę wyposażenia. Chodźcie do środka. Jeszcze spojrzałem, to mamy tak, jest martwe pole oczywiście, jest system bezkluczykowy, czyli zamykanie i otwieranie bez wyciągania kluczyków z torebki czy z kieszeni. Elektrycznie sterowane szyby razy 4, lusterka regulowane, podgrzewane, no i tak jak wspominałem, składane. W środku jest skórzana tapicerka i jest dwukolorowa. Fotel jest czarny, a podłokietnik i ta konsola środkowa i także boczek jest brązowy. Jest system nagłośnienia Bose, to dość często spotykane w Mazdach. Fotel kierowcy jest elektrycznie sterowany i z pamięcią dla dwóch ustawień, więc to przy dwóch osobach w domu bardzo wygodne rozwiązanie. Kierownica oczywiście regulowana w dwóch płaszczyznach, sterowanie radiem, tempomat i aktywny tempomat, tak jak wspominałem. Ona jest w ładnym stanie, jakieś może drobne ryski od pierścionków, bo pani jeździła tym autem, ale tak tutaj nie ma skazy ten samochód. No i fotel też, w przeciwieństwie do Hond, ta skórzana tapicerka dużo lepiej się trzyma, bo praktycznie nie widać w ogóle uszkodzeń na fotelu kierowcy. Zajrzyjmy pod maskę. Wlew otworzyłem, a teraz maskę.
2,5 litra, więc jak na dzisiejsze standardy to dość pokaźna pojemność. Wolnosący silnik 190 koni, dość ekonomiczny, bo zdecydowanie poniżej 10 litrów tutaj takie wyniki się osiąga i jeszcze jest automatyczna skrzynia biegów, więc fajny silnik, żwawy i ma bardzo fajne brzmienie. Ma taki naprawdę pomruk basowy i nie jakiś z głośników, jak to już bywa w dzisiejszych samochodach, tylko prawdziwy dźwięk już takiego silnika o trochę większej pojemności niż karton mleka. Zamykamy. Zapomniałem jeszcze, zobaczcie, ma także wyświetlacz Head up. Może odpalę samochód i pokażę Wam to. Na wyświetlaczu mamy prędkość. Tutaj to widzicie, nie wiem, czy są wskazania nawigacji, nie włączałem nawigacji, ale na pewno prędkość. Tutaj jest to centrum menu rozrywki, centrum rozrywki. No jak włączymy oczywiście wsteczny bieg, no to jest kamera cofania. Jest nawigacja, klima dwustrefowa, podgrzewane fotele trzystopniowo i podgrzewana kierownica. Bardzo fajna opcja, ja to lubię, szczególnie zimą, latem może mniej. I co jeszcze Wam chciałem powiedzieć? Wygaszę, żeby może nie hałasować. Lusterko jest fotochromatyczne. Ma łopatki także od zmiany biegów tutaj pod kierownicą. Z tyłu dość dużo miejsca. No jest to duży samochód, więc powinien mieć dużo miejsca. Na pewno nie jest to miejsca tyle co w Mondeo, ale niemniej jednak więcej niż na przykład w Hondzie Accord. Bardzo fajna opcja to podgrzewane fotele z tyłu. Na podłokietniku są guziki obok cup holderów, więc to taka nieczęsto spotykana rzecz. No i bagażnik czysty, ładny, z wykładziną taką jeszcze tą gumowo-plastikową. Jest roletka. Bagażnik wielki, jest bardzo długi w ogóle ten bagażnik. No i tu jeszcze pod spodem mamy miejsce na jakieś tam pierdoły. No tutaj akurat gaśnica, apteczka, trójkąt, zestaw naprawczy, jakieś ucho do holowania, jedno, drugie. Więc to wszystko, co było na wyposażeniu auta fabrycznie, no to tutaj oczywiście się znajduje. Jakieś haki do mocowania toreb z zakupami. Tutaj otwieranie, składanie oparć także jest od bagażnika. Jest gniazdko 12-woltowe pod na przykład lodówkę na jakąś tam dłuższą podróż. Klapa niestety manualna. Nie wiem, czy Mazda miała taką opcję, czy nie. Ten egzemplarz nie ma elektrycznie sterowanej klapy bagażnika.
Wspominałem o kołach. Tarcze hamulcowe, no to o kołach mówiłem, że są ładne, wzorowe, bez uszkodzenia kompletnie. Opony są to z przodu Uniroyale i one są, chciałem Wam rocznik powiedzieć, pokazać, o, z 21 roku wymienione były, dwie są nowsze opony, a dwie tylne są Bridgestony i to są opony z 17 roku, od nowości. Rocznik jest jaki jest, czyli już 7 lat, no to tak już należałoby się zastanowić, co z nimi zrobić, ale jakby mięsa mają dużo, no bo to jest komplet, który jeździł na tyle, więc nie jest tak zużyty. Przednie się zużyły trochę, więc właściciele wymienili. Jeśli chodzi o hamulce, no to tarcza hamulcowa ma lekko wyczuwalny rant, ale na pewno trzyma wymiar i nie trzeba tutaj wymieniać tego układu hamulcowego. Klocek jest też gruby, więc nie ma tutaj tematu. Z tyłu podobna sytuacja. Tarcza nawet bym powiedział, że może ładniejsza. Tutaj chwilę u mnie stał, to już jakiś nalot się pojawił, ale trzeba pojeździć i zniknie. I klocek też jest bardzo gruby. Tu widzę, klocek jest TRW. Zobaczcie, pokażę Wam grubość lakieru. Samochód ma historię serwisową tylko i wyłącznie w ASO Mazdy. Ostatni przegląd był kilka miesięcy temu i przy 100 tysiącach kilometrów, czy tam 98, 9 jakoś tak. Więc no, można powiedzieć, że dopiero co po przeglądzie, ale cała historia w ASO jak należy przez wszystkie lata. Normalna grubość jest taka poniżej 100 mikrometrów, więc tutaj prawy przedni błotnik, jak widzicie, 81, drzwi 90, 83, 87, 84, 86, prawy tylny błotnik, 87, 95 i pokrywa bagażnika, ona jest chyba plastikowa, jak dobrze pamiętam. Tak, tutaj nic nie pokażę. O, przynajmniej góra jest plastikowa, a dół już nie. 73, 90, więc fabryczna grubość 98. Idąc dalej, błotnik lewy tylny 98, 90, dach 66, 91, 86 drzwi kierowcy, 87, 96, 85, 72 lewy przedni błotnik, 79, no i pokrywa silnika 77, 83. Teraz też widzę kilka odprysków znajdziemy na masce, no ona jest fabryczna, więc jakieś rzeczy muszą być. No ale tak samochód prezentuje się po prostu wzorowo. Jeśli macie pytania, to jestem do dyspozycji. Dzwońcie 608 627 500. Na autoprofesja.com.pl znajdziecie kilkadziesiąt zdjęć tego samochodu i szczegółowy opis lub też inne auta z polskiej sieci dealerskiej, bo takie sprzedajemy. Polubcie mój profil na Facebooku Autoprofesja, będziecie na bieżąco z ofertami. I do zobaczenia. Dziękuję. Cześć.